Um, jest zima. Nie widziałam słońca pół roku. Przesadzam. Ja już chcę wiosnę. Zawsze jak jest zima, to przestaję żyć na jakiś czas. Wstrzymuję się z radością z życia, jakimiś aktywnościami do lata. Czuję, że po prostu się zatrzymuję. Nie wiem, może to jest okej. Muszę się napić kawy. Mam jakiś taki dziwny etap. Ostatnio dużo rzeczy się nawarstwiło, przez co czułam się trochę przytłoczona. Nie wiem aktualnie, co się dzieje w moim życiu, bo jest przerwa międzysemestralna i do tego momentu tak cisnęłam mega. Teraz mam trochę więcej wolnego, ale nie też za dużo, bo chodzę do pracy. Miałam jakiś taki cel przed oczami, zdać sesję, a teraz już nagle go nie ma i, i czuję się zagubiona. Nie wiem po prostu, co ze sobą zrobić. Nie chce mi się nic robić. Nie chcę nic robić. Nie chcę wychodzić. Nie chcę spotykać się z nikim. Nie chcę scrollować. Nie chcę z nikim gadać. Nie mam ochoty. Mam ochotę prowadzić swoje emeryckie życie. Także zapraszam Was do spędzenia tego dnia ze mną. Będziemy robić nic, nic produktywnego, bo ostatnio wpadłam w taki schemat, że wszystko, co robię, musi mi dawać jakiś efekt, musi przynosić jakąś korzyść. Robiłam to tak bardziej z myślą o jakimś celu albo z myślą o swojej przyszłości. A chcę po prostu tak pobyć w tu i teraz, porobić rzeczy, które lubię. Ostatnio zaniedbałam swój wolny czas, a on też jest ważny, żeby tworzyć na niego przestrzeń, żeby robić rzeczy, które sprawiają, że czujemy, że żyjemy i które dają nam szczęście. Także co? Nie chcę już zimy. Chcę, żeby było ciepło w końcu. Suplementuję witaminę D.
To jest ogólnie mój pierwszy sezon jesienno-zimowy, w którym suplementuję witaminę D. I na początku myślałam sobie, tak, to zmieni moje życie. Teraz ta zima będzie łatwiejsza, ta zima będzie inna. Będę się czuć świetnie, będę mieć dużo motywacji, dużo chęci do robienia czegokolwiek. I okazało się, że mimo że suplementuję witaminę D, nadal jest to dla mnie trudny czas. Zima. Ja nie chcę dramatyzować, ale I'm just a girl. <laughs> Dobra, muszę przestać mówić to w każdym odcinku, że I'm just a girl. <laughs> Muszę przestać się tym tłumaczyć, bo to jest mój największy argument w związku ze wszystkim, co robię. I'm just a girl. Okej. Okay. Jeszcze co do tej witaminy D, opowiem krótko o moich przemyśleniach, bo zawsze miałam coś takiego, że jak widziałam jakiś na przykład trend w internecie, od jakiegoś czasu jest bardziej moda na zdrowe nawyki, jakiś wellness, jakiś self-care. Zawsze wydawało mi się, że jakiś jeden nawyk, który wprowadzę w moje życie, po prostu je zmieni, uratuje mnie i sprawi, że moje życie będzie łatwiejsze i ja będę się lepiej czuła, ale tak naprawdę, no dobra, zdrowe nawyki istnieją. Ja nie podważam tego, czy regularna aktywność fizyczna jest zdrowa. Chodzi mi o taki mindset, o to, co myślimy o naszym życiu, a nie o to, co robimy. I nie ma przepisu na życie, nie ma takiej jednej rzeczy, która od tak sprawi, że twoje życie wejdzie na wyższy poziom i naprawi twoje życie, bo zacznijmy od tego, że twoje życie nie jest popsute, a my ciągle szukamy jakichś rozwiązań, jakichś złotych rad. Łapiemy się czegokolwiek, co myślimy, że nam pomoże. Myślę, że, że zmiana zaczyna się najbardziej w głowie, ale jest to długi proces, który bardzo często wymaga terapii, żeby zmienić jakieś tam schematy myślowe. Dlatego też taka wiadomość ode mnie, żeby nie brać nigdy zbyt poważnie tego, co konsumujemy, być krytycznym wobec tego, nawet wobec tego filmu. Albo ludzie mówią swoją subiektywną opinię opartą o ich własne doświadczenia, bo chcą się podzielić, albo chcą zarobić. Więc pozostawmy swoje umysły otwartymi. Myślmy po prostu w miarę możliwości. Kupiłam włóczkę. Będę robić szalik. To są moje projekty z tamtego roku, których nie dokończyłam. Nie wiem, czy pamiętam, jak się szydełkuje. Mam taki zestaw szydełek. Znajdę sobie chyba na YouTubie jakiś tutorial, żeby sobie przypomnieć. Jest masa tego. Kocham robić jakieś takie rzeczy manualne. No.
Już pamiętam. W ogóle jak kupowałam tą włóczkę, to poszłam do Pasmanterii i kupiłam ją za chyba osiem dych. A później poszłam do jakiegoś sklepu typu, kurczę, nie pamiętam już, Deals? Nie wiem. I zobaczyłam włóczkę praktycznie taką samą, ale dwa razy mniejszą, takiego samego koloru, za chyba dziesięć złotych. I się załamałam, ale nieważne, nic mnie nie powstrzyma. Już nie ma co nawet o tym myśleć. To będzie szalik, taki jest koncept. Bardzo mi się właśnie podoba mieszanka tych kolorów. Nie wiem, jaki szeroki zrobić ten szalik. Plan na teraz to szydełkować, robić szalik, ponieważ mam siedemdziesiąt lat. I myśleć i analizować całe swoje życie, bo to jest moja ulubiona aktywność. Can't take my eyes off you. Heavenly touch. Nie mam mleka i użyję jogurtu i wody. Czy to zadziała? I need you, baby. And I say, love you. Can't take my eyes off you. I love you, baby. Me when I say. Mm.
That you mine. Make you feel like home if I tell you you're mine. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love's not enough and the road gets tough, I don't know why. Like a curse insane, we were born to die. Don't make me sad, don't make me cry.
Ulubione utwory na żądanie, a pozostałe pomijaj do woli. W Premium to ty masz kontrolę.
Because I'm crazy, baby. I do my open love. Guess is back, guess is back, guess is back. Mm. Chcę tylko powiedzieć, że kluczem do szczęścia w życiu, ponieważ już trochę żyję na tym świecie, jest to, żeby jak najczęściej jeść naleśniki i przy tym zrobić sobie imprezę, tańcząc do ulubionej muzyki, udając, że to jest koncert. Kluczem do szczęścia jest również to, żeby twoje naleśniki miały posmak oleju rzepakowego. Nie akceptuję innych naleśników. Żeby jeść je palcami i z dokładnie takimi dodatkami, jak jadłeś w dzieciństwie.
Nie stresuj się za bardzo. Zjedz se naleśnika. Na spokojnie. Dzień po dniu, krok za kroczkiem. A jeśli miałeś gorszy dzień lub kilka dni, tydzień, miesiąc, to wiem, że w tym momencie może trudno jest sobie to uświadomić, ale przed tobą są niesamowite chwile, niesamowite dni, dobre dni. I każda emocja mija. Jesteśmy tylko ludźmi, przeżywamy, jesteśmy wrażliwi, zmagamy się z czymś. Każdy. To okej być czasem zagubionym, łatwo się w tym pogubić. Naleśniki to dla mnie czysta nostalgia. Muszę częściej je robić. Robimy sałatkę z marchewki, którą widziałam już wszędzie chyba. Jestem bardzo ciekawa. Wystarczy tylko marchewka, sos sojowy, oliwa z oliwek, sezam i sól i pieprz. Ta marchewka mnie triggeruje. Dobra, test. Dobra.
Pogadajmy w końcu o czymś istotnym, czyli literatura. Ostatnimi czasy miałam bardzo mało czasu na czytanie, ponieważ była sesja, ale po sesji stwierdziłam, że muszę to nadrobić, bo kocham, kocham czytać. Kocham to uczucie, że wciągam się w jakąś książkę i zapominam o świecie. I jak trafię na jakąś fajną książkę, to aż po prostu ekscytuję się na myśl o czytaniu jej przez kilka godzin. To tak. Pierwsza książka to Obcy Alberta Camus. Ciekawa książka. Wydaje mi się, że główny bohater wywołuje w nas taki lekki dyskomfort. Jest całkiem nietypowy, jest trochę kontrowersyjną postacią i ludzie go za bardzo nie rozumieją, a on po prostu był szczery przez cały czas. I trochę tak jakby skinął za swoją prawdę. To jest postać, która sprawia wrażenie takiej trochę obojętnej, nie jest zbyt wylewna, nie jest to postać zbyt ekspresyjna. Myślę, że muszę to przeczytać jeszcze raz. Czuję, że coś mi umknęło w tym. Na pewno jest to intrygująca pozycja. Następnie Paulo Coelho. Na brzegu rzeki Piedry usiadłam i płakałam. Kupiłam tę książkę od przeuroczego pana, który miał wystawę książek z antykwariatu w Buwie za dziesięć złotych. Ogólnie się zastanawiałam, co kupić, ale zobaczyłam Paulo Coelho i od razu pomyślałam, biorę. Z tego powodu, że czytałam od Paulo Coelho Alchemika i dlatego też miałam bardzo wysokie oczekiwania w stosunku do tej książki, wydaje mi się, bo Alchemik bardzo mi się spodobał. Też wydaje mi się, że w dobrym momencie na niego trafiłam, że czułam, że naprawdę zmienił mój mindset w stosunku do niektórych rzeczy i czułam, że coś mi uświadomił i czułam, że właśnie potrzebowałam to przeczytać. I to jest też ciekawe, jak to, co czytamy, ogólnie konsumujemy, na nas wpływa. I też fascynujące jest to, że czasem bierzesz jakąś książkę i czujesz, że ty miałeś ją przeczytać w danym momencie. Że po prostu trafiłeś na nią z jakiejś przyczyny w odpowiednim momencie swojego życia. Jeśli trafiłbyś na nią wcześniej, mógłbyś jej nie zrozumieć. Jeśli trafiłbyś na nią później, mogłaby nie zrobić na tobie wrażenia. Czytasz to i czujesz całym sobą to, co chce przekazać autor. I ja tak miałam z Alchemikiem, ale to nie podobało mi się. Może też jakbym przeczytała to kilka lat temu, kiedy bardzo intensywnie zastanawiałam się nad wiarą, bo to, co jest ważne, co trzeba powiedzieć tutaj, to jest książka dla osób, które interesują się religią w, w literaturze. Nie wiem, mi się to dziwnie czytało. Nie potrafiłam tego odnieść do swojej rzeczywistości, nie potrafiłam się z tym utożsamić. Takie jakieś dziwne to było dla mnie. Jakoś w ogóle nawet sposób napisania tej książki mi nie siadł. Mimo że czytałam już od Coelho inną książkę i ona mi się spodobała. Ale może to też kwestia tego, że to nie był ten idealny moment na tą książkę. Nie wiem. A może po prostu mi się nie podoba i to jest okej.
sto jeden lekcji, które zmienią Twój sposób myślenia. Jestem przed połową tak naprawdę. Ogólnie jest to naprawdę bardzo fajna książka yy, samorozwojowa, gdzie ja niezbyt lubię takie książki, chociaż miałam swoją fazę, że czytałam tylko książki samorozwojowe, bo nie wiem, coś mi odbiło i myślałam, że to poprawi moje życie. Nie poprawiło to mojego życia. Nawet w kilku kwestiach być może je skomplikowało. Ale no tak od czasu do czasu lubię coś dla odmiany po prostu. I naprawdę ta książka jest fajnie napisana. Trafia do mnie sposób myślenia autorki. Nie zawsze mam na nią ochotę. Muszę mieć nastrój na to, ale dużo sobie zaznaczam i wydaje mi się, że będę do tego czasem wracać. Czasem mi się wydaje, że urodziłam się w złej generacji, ponieważ ja jestem typem osoby, która mogłaby scrollować na Facebooku cytaty o życiu. Kropka, głębokie. I jest kilka tutaj takich, wiecie, głębokich przemyśleń. Dużo też bardzo realistycznego podejścia. To mi się podoba w tej książce, że to wszystko nie jest takie odklejone. Nie wiem, jeśli miałabym polecać jakieś książki typu samorozwojowe, to myślę, że to by była jedna z niewielu. I jak mówiłam, że z tą książką nie potrafiłam się utożsamić, to z tą się potrafiłam. <laughs> Ale nie wiem, czy powinnam tak mówić, bo autorka Sylwia Plath umarła, wsadzając sobie głowę do piekarnika. Popełniła samobójstwo. Jest to książka o depresji, o młodej dziewczynie, która jest ambitna, ale odnajduje w sobie jakąś pustkę, która ciągle się powiększa i traci trochę siebie. Jej przeżycia wewnętrzne są bardzo ładnie opisane. Po prostu wydaje mi się, że większość osób, nawet takich, które nie zmagają się z depresją, potrafiłoby się odnaleźć w jakichś kawałkach głównej bohaterki. Do połowy akcja szła bardzo wolno, aczkolwiek mimo wszystko czytało się to bardzo dobrze. Ja dawno się nie wciągnęłam tak w żadną książkę, dlatego polecam. Już nie mam co czytać. E, chyba muszę zacząć kupować książki za grosze na Vinted, bo potrzebuję książek. Potrzebuję, żeby być względnie stabilną osobą. E, jeszcze to dokończę. Taki krótki update. Chcę czytać więcej. Szukam ciągle jakichś fajnych pozycji. Chcę jakoś wykorzystywać swoje wolne chwile, typu w komunikacji miejskiej na przykład, żeby brać ze sobą książkę, albo czasem mam jakieś okienko między zajęciami. Po prostu więcej czytać, bo bardzo to lubię, a czasem zaniedbuję to. I to jest trochę takie dziwne, ale czasem nawet czuję się źle z tym, że tak mało czytam, bo kiedyś więcej czytałam i biorę to tak personalnie, ale wiem, że to jest okej, że nie muszę we wszystkim ciągle progresować, bo życie wcale nie wygląda tak, tylko tak.
Nie wierzę. Nie wierzę w to, co ja robię w ogóle. Dobra. I to jest w porządku, że teraz mniej czytam niż kiedyś, bo mam też inne rzeczy na głowie, mam więcej obowiązków, próbuję też nowych rzeczy, rozwijam się też w innych rzeczach i bardziej chodzi mi o to, że ja po prostu to lubię i chcę tworzyć przestrzeń na rzeczy, które lubię. Zróbcie dla siebie coś miłego dzisiaj i każdego dnia, bo życie to ma być fun. Nie czekajcie z życiem do lata. Ja też się postaram nie czekać. Zawieramy umowę na paluszek, że będziemy starać się o siebie dbać i być dla siebie mili i wyrozumiali, ale też w miarę możliwości realistyczni w swoim podejściu i czasem nieco bardziej obiektywni.